W Białymstoku Krzysztof Zimnoch rozpoczął sparingi przed walką z byłym mistrzem świata wagi ciężkiej Oliverem McCallem. W poniedziałek i środę Krzysztof Zimnoch przesparował sześć rund z Marcinem Rekowskim, który również wystąpi na gali w Legionowie, gdzie zmierzy się z synem Olivera McCalla, Elijah. Zimnoch po pierwszych sparingach jest zadowolony ze swojej formy.
Dzisiaj był sześciorundowy sparring. Mi się wydaje, że w dobrym, w dobrym w miarę tempie. Wszystko było na pewno, to znaczy trochę lepszy był na pewno sparring niż, niż w poniedziałek, bo to wiadomo, pierwszy sparring to zawsze to trzeba było wyczuć i, i siebie, i przeciwnika, i jak to wszystko wygląda, ale dzisiaj już y, po wyciągnięciu jakichś tam wniosków po ostatnim sparingu było trochę lepiej.
W Białymstoku przygotowują się także Kamil Szeremeta i Andrzej Sołdra, którzy również wystąpią na gali w Legionowie. Towarzyszy im na sali także Przemysław Opalach, który dziesiątego maja przystąpi do walki o pas I B F International wagi średniej podczas gali w Olsztynie. Już wkrótce obszerna relacja z Białegostoku na ringpolska kropka p l.